Znaleźli ją bosą o zmierzchu, z workiem wciąż zawiązanym na głowie. Nie biegła, nie ruszała się. Po prostu czekała, jakby było jej wszystko jedno, co będzie dalej. Jej sukienka była przemoczona do kolan, ręce związane z przodu sznurem, który już się rozpadał od ciągłego tarcia, a wokół jej głowy ciasno i szorstko, zawiązany na szyi worek na ziarno. Bez otworów na oczy, bez nacięć, tylko juta i cisza. Za nią nic, tylko kilometry kurzu i ciężar bycia niechcianą. Ranczer Colt Travis na początku nic nie powiedział. Tylko na nią patrzył, a ona nie błagała, nie tłumaczyła. Tylko wyszeptała, ledwo na tyle głośno, by pokonać przestrzeń między nimi. Proszę, zdejmij mi to. I wtedy to palce Cole'a, stwardniałe od pracy i wojny, odszukały węzeł z tyłu jej głowy. I wszystko, co myślał, że rozumie o okrucieństwie i dobroci, zmieniło się. Ale przed tamtą chwilą, zanim węzeł się rozwiązał i worek opadł, trzeba wrócić do początku tygodnia, do pierwszego razu, gdy imię dziewczyny zostało wymazane. Cole Travis nie jeździł do miasta, jeśli nie musiał. Przez większość dni wolał skrzypienie ogrodzeń i porykiwanie krów od hałasu bujek na granicy czy plotek o pociągach jadących na wschód. Jego rancho leżało 10 kilometrów od Hueso Seco, kawałek ziemi zdobyty ciężką pracą, który utrzymywał sam po śmierci brata i powolnym upadku ojca. Nie był zgorzkniały. Był po prostu zmęczony. Karmił konie przed sobą, naprawiał to, co się zepsuło, milczącymi rękami i trzymał jedno zdjęcie pod materacem. Kobietę, z którą prawie się ożenił, zanim zabrała ją febra. To był świat Cole'a. Ziemia, pot, wspomnienia i cisza. Ale tamtego wtorku pojechał do miasta po gwoździe i sól. Nie planował zostać długo. Nie chciał się w nic mieszać. A jednak gdy jego buty dotknęły desek salonu, krzyki już się zaczęły. Nie możesz jej tam tak zostawić, warknął kobiecy głos. To już nie nasz problem, odpowiedział szorstki głos. Cole się zatrzymał. W środku, blisko rogu, stała Doña Delila, wdowa prowadząca pensjonat, z założonymi rękami, drżąc. Sprzedali ją jak zwierzę, powiedziała. A kiedy kupiec zobaczył jej twarz, zostawił ją w kurzu, dając jej tylko ostrzeżenie. Jakie ostrzeżenie? Zapytał Cole. Co tu robił? Delila odwróciła się zaskoczona. Takie, które sprawia, że dziewczyna okrywa się wstydem, powiedział Cole. Założyli jej worek. Powiedzieli, że przeklnie każdego mężczyznę, który na nią spojrzy. Cole zmarszczył brwi. Gdzie ona jest? Delila zawahała się. Na południowej drodze, 5 kilometrów za skrzyżowaniem, po prostu tam stoi.
Cole nie pytał więcej. Skinął raz głową, zostawił worek z gwoździami i pojechał w stronę gasnącego światła. Nie poruszyła się, gdy zobaczył konia. Nie podniosła głowy. Worek o to zadbał. Jej sukienka, blada i cienka, kleiła się do nóg od potu, wody z rzeki albo obu. Cole zsiadł powoli, buty zapadały się w suchej ziemi. Wszystko w porządku? Zapytał, chociaż znał odpowiedź. Nic, zero, tylko jej oddech. Podszedł bliżej. Nie chcę cię skrzywdzić. Wciąż nic. Wtedy jakby jej gardło nie działało od dni, wyszeptała. Powiedzieli, że jeśli go zdejmę, ktoś mnie uderzy. Szczęka Cole'a zacisnęła się. Kto tak powiedział? Wzdrygnęła się na złość w jego głosie. Proszę, wyszeptała, zdejmij mi to. Podszedł powoli, pewnie. Znalazł węzeł z tyłu jej szyi. Był zawiązany czymś szorstkim, grubym sznurem lub skręconym pasem. Rozplątywał go nitka po nitce, a potem ostrożnie podniósł worek. Skuliła się, jakby powietrze ją parzyło. A kiedy jej twarz się ukazała, piegowata, z siniakiem przy żuchwie, pękniętą wargą, zamarł. Bo nie była potworna. Nie była przeklęta. Była przerażona i młoda. Zbyt młoda, by być sama w takiej ciemności. Zbyt zraniona, by przetrwać to, co najwyraźniej się stało. Jej oczy, otwarte, niepewne, spotkały się z jego i przygotowała się, jakby czekając na cios. Nigdy nie nadszedł. Cole przełknął ciężko ślinę. Chcesz wejść? Zapytał. Mrugnęła. Nie potrzebuję litości. Cole. Nie masz litości, powiedział. Masz krew na stopie. Spojrzała w dół. Nie odpowiedziała. Wyciągnął rękę. Nie wzięła jej, ale poszła za nim. Z powrotem na ranczu Cole nie zadawał pytań. Dał jej tylko czystą wodę, gotowanego ziemniaka i starą koszulę, którą mogła zarzucić na ramiona. Usiadła blisko paleniska z nogami podkulonymi pod siebie. Ręce drżały jej tak bardzo, że rozlała pierwszy łyk. Nic nie powiedział. Nie dotknął jej. Tylko czekał. Po 20 minutach w końcu się odezwała. Oddali mnie jemu, wyszeptała. Mężczyźnie, który zaoferował najwięcej. Ale mnie nie chciał. Po chwili Cole nie podniósł wzroku. Przez twoją twarz? Zawahała się. Nie, bo się nie odzywałam. A teraz mówią, że jestem przekleństwem, że przyniosę ruinę, jeśli mężczyzna będzie na mnie długo patrzył. Cole prychnął. Klątwy tak nie działają. Uśmiechnęła się lekko. Potem powiedziała, nazywam się June. Skinął głową. Jestem Cole. Przytuliła dłonie do piersi, jakby wciąż bolały ją od sznurów. I po ciszy, która wydawała się większa niż pokój, powiedziała, nie chcę cię przekląć. Nie zrobisz tego, odpowiedział. Ale już coś zmieniłaś. Co?
Cole spojrzał na złożony obok paleniska worek. Ciszę. Następnego ranka wiatr się zmienił. Nie z burzą czy zapachem, ale z czymś cichszym. Rodzaj zmiany, który może poczuć tylko człowiek żyjący samotnie. Poruszał się jak niepokój między drzewami, przez kurz, przez sposób, w jaki Cole przyłapał się na obserwowaniu linii ogrodzenia, podczas gdy June myła swoje posiniaczone dłonie w wiadrze z ciepłą deszczówką. Nie prosiła o pozostanie, ale też nie prosiła o odejście. A Cole nie był z tych, co wypychają dziewczynę na zimno, bo świat potraktował ją gorzej niż zwierzę. Wciąż wzdrygała się, gdy poruszał się szybko. Wciąż opuszczała rękawy, jakby ukrywanie śladów po sznurze czyniło je mniej realnymi. Nie, ale już jadła. A to samo w sobie wydawało się czymś świętym. W mieście plotki nabrały kłów. Dziewczyna z workiem. Samotny ranczer z nią. Jedni mówili, że jest komanczką. Inni, że jest przeklęta. Jeszcze inni, że Cole w końcu się załamał, jak jego ojciec przed nim. Ale Cole'a nie obchodziły plotki z miasta. Miał ogrodzenia do naprawy, konie do nakarmienia. A teraz dziewczynę w dodatkowym pokoju, która poruszała się w nocy, jakby wciąż była uwięziona we śnie, o który nie prosiła. Tego popołudnia wrócił z pastwiska i zastał ją trzymającą starą Biblię jego matki. Nie czytała jej, po prostu ją trzymała. Jak ktoś, kto przytula gorącą cegłę zimą. Była jej? Zapytała. Skinął głową. Wierzyła w piekło? June wierzyła w miłosierdzie. June przesunęła palcami po popękanej skórze. Nigdy nie nauczyłam się czytać. Cole nie odpowiedział. Podał jej tylko kubek wody i usiadł na schodach ganku obok niej. Cisza między nimi nie była niezręczna. Była wspólna. Jak dwoje ludzi słuchających tego samego odległego dźwięku, którego żadne nie potrafiło nazwać. Tej nocy zapalił lampę wolniej niż zwykle. June stała przy ogniu, włosy wilgotne od mycia, ubrana w jedną z jego koszul z podwiniętymi rękawami. Wyglądała na małą, ale już nie złamaną. Już nie. Chcesz mi opowiedzieć, co się stało? Zapytał cicho. June spojrzała na płomienie, potem skinęła głową. Zabrali nas ze stacji kolejowej w Galveston. Mnie i cztery inne. Obiecali pracę, jedzenie, może małżeństwo. Przełknęła ciężko ślinę. Ustawili nas w rzędzie jak bydło. Jeden poprosił, żebym się uśmiechnęła. Nie zrobiłam tego, więc zawiązali mi worek na głowie. Powiedzieli, że jeśli nie zamierzam być ładna, nie będę na nic patrzeć. Szczęka Cole'a zacisnęła się. Mimo to licytowali? Wtedy skinęła głową. Powiedzieli, że będę cicha, posłuszna. Dobra do nocnej pracy, tak powiedział mężczyzna, który mnie kupił. Skrzywdził cię?
Zawahała się. Potem pokręciła głową. Spojrzał na mnie raz, kiedy zdjęli worek. Nazwał mnie diabłem i wyrzucił ze swojego wozu. Zostawił mnie ze sznurem i tym samym workiem. Spojrzała na Cole'a. Myślałam, że mnie zabije. Chciałam, żeby to zrobił. Ale nawet nie pomyślał, że jestem warta kuli. Wiatr wzmógł się na zewnątrz. Cole poprawił ogień, pogrzebacz zgrzytnął jak nóż o wspomnienie. Byłem na wojnie, powiedział, wpatrując się w żar. Widziałem gorsze rzeczy niż kule. Widziałem, jak ludzie stawali się duchami na długo przed upadkiem. June nie odpowiedziała, ale słuchała. To właśnie próbowali z tobą zrobić, powiedział cicho. Zrobić z ciebie ducha. Spojrzała na swoje dłonie. Prawie im się udało. Cole oparł się. Ale wciąż tu jesteś. Rano pies zaszczekał dwa razy. Nie na kojota, na coś bliżej. Cole wyszedł na ganek i zobaczył kurz wzbijający się z południowej drogi. Dwóch jeźdźców, obaj uzbrojeni. Poruszali się zbyt wolno jak na podróżnych. Zbyt bezpośrednio, by być zagubionymi. Zacisnął szczękę. Odwrócił się do June. Zostań w środku, nie otwieraj drzwi. Skinęła głową, oczy szeroko otwarte. Cole wziął strzelbę z nadpaleniska i stanął w drzwiach, cicho. Jeźdźcy zatrzymali się 15 metrów od domu. Jeden się pochylił. Szukamy dziewczyny, powiedział. Rudej, z workiem. Cole nawet nie mrugnął. Nie wiem nic o kimś takim. Mężczyzna uśmiechnął się. Założę się, że przykuśtykała tutaj. Taka mała, blada. Podobno ładna pod spodem. Cole uniósł lufę trochę wyżej. Zgubiłeś się. Drugi jeździec poruszył koniem. Nie przyjechaliśmy walczyć, przyjacielu. Chcemy tylko tego, co nasze. Nie jest wasza. Pierwszy mężczyzna przechylił głowę. To zakupiona własność. Już nie. Mężczyźni spojrzeli na siebie. Potem zawrócili konie. Bez słowa więcej i odjechali powoli. Ale nie do końca. Jak sępy krążące. Cole patrzył, jak znikają za wzgórzem. Potem zamknął drzwi. W środku June siedziała z kolanami przyciśniętymi do piersi. Worek leżał złożony na stole obok niej, jak skóra, którą zrzuciła, ale która wciąż musiała wrócić. Wrócą, wyszeptała. Może, powiedział Cole, ale następnym razem nie odjadą na stojąco. Tej nocy Cole czuwał ze strzelbą na kolanach, wpatrując się w światło ognia na ścianach z bali. June leżała skulona pod kocem w rogu. Jej oddech był miarowy, ciało nieruchome. Ale jej palce mocno zaciskały się na piórze jastrzębia, które znalazła tygodnie temu, tkwiące w słupku ogrodzenia.
Rano po tym, jak zdjął jej worek, ale dla niej coś znaczyło. Wolność może? Lot? Albo tylko dowód, że ktoś gdzieś zobaczył ją i nie odwrócił wzroku. Mężczyźni wrócili trzeciej nocy. Ale teraz było ich czterech, bez latarni, bez głosów. Tylko wolne, ciężkie uderzenia kopyt, tłumione przez wilgotną ziemię i tchórzostwo. Cole usłyszał ich, zanim dotarli do domu. Jak ranczer, który słyszy rzeczy, gdy jego życie od tego zależy. Oddech koni, pobrzękiwanie strzemion, nogi tuż za bramą. Wyszedł, zanim zapukali. Strzelba u boku. Lampa naftowa oświetlała ganek, rzucając długie cienie na jego buty. Nie zapraszałem was z powrotem, powiedział spokojnie. Przywódca, ten sam, który wcześniej się uśmiechał, zsiadł. Chudy, brzydki, z oczami, które nie mrugały wystarczająco często. Cole przypomniał sobie jego imię teraz, Grant Charlton, znany z hazardu, picia i sprawiania, że dziewczyny znikały w pobliżu granicznych miast. Grant splunął na ziemię. June należy do człowieka, który zapłacił, powiedział. Ukrywasz ją. To czyni cię złodziejem. Cole nie drgnął. Ona nie jest własnością. Grant zrobił krok. Jest przekleństwem. W środku June stała z ręką zaciśniętą na krawędzi stołu. Słyszała każde słowo. Jej oddech był krótki. Nie płakała, nie ruszała się. Pamiętała, jak na nią patrzyli, jak na coś wstydliwego, nie do końca ludzkiego, ale nie była już podworkiem i nie była sama. Powinienem cię zastrzelić tu, gdzie stoisz, powiedział Cole cicho. Ale nie zrobisz tego, odparł Grant. Jesteś dobrym człowiekiem. Dobrzy ludzie się wahają. Wtedy June otworzyła drzwi. Boso, owinięta starym kocem Cole'a, bez worka na głowie, bez wstydu w oczach. Tylko szept. Dlaczego się mnie boicie? Pozostali trzej mężczyźni odwrócili się. Nawet Grant się zawahał. June wyszła na światło ganku. Siniaki bladły, ale były widoczne. Włosy opadały luźno na ramiona. Pobili mnie, sprzedali mnie, związali mnie i powiedzieli, że przyniosę ruinę. Zrobiła krok bliżej Granta. Ale to ty drżysz. Cofnął się o pół kroku, zanim się powstrzymał. Cole podniósł strzelbę. Jeszcze raz. Wynoście się stąd teraz, powiedział. A jeśli zobaczę was blisko tego rancza jeszcze raz, pochowam to, co z was zostanie, na wzgórzu. Usta Granta poruszyły się, ale nic nie powiedział. Odwrócił się, wsiadł na konia i odjechali. June. Bez walki, bez słów. Tylko odwrót. Kiedy kurz opadł, June długo nic nie mówiła. Cole usiadł na krawędzi ganku, ręce drżały mu dopiero, gdy odjechali. Cole nalał kubek wody i usiadł obok niej. Nie musiałaś wychodzić, powiedział. Musiałam, wyszeptała.
Musiałam, żeby zobaczyli moją twarz. Spojrzał na nią. Naprawdę na nią spojrzał. I zobaczył nie ofiarę, ale kogoś wychodzącego z grobu, który wykopali dla niej inni. Miasto się dowiedziało, oczywiście. Hueso Seco zawsze się dowiadywało. Jedni mówili, że Cole oszalał, celując z broni do uczciwych ludzi. Inni mówili, że dziewczyna go zauroczyła. Ale szeryf przyjechał 2 dni później, z butelką i cichym skinieniem głowy. Dobrze zrobiłeś, powiedział. Nie spróbują znowu. Cole nie pytał, skąd wie. Nie musiał. Ludzie tacy jak Grant rozumieli tylko strach. A teraz poczuli go od kogoś, kogo się nigdy nie spodziewali. June. Dziewczyny, którą nazwali przeklętą, która stała prościej niż oni wszyscy razem wzięci. W następnym tygodniu June chodziła wzdłuż ogrodzenia o wschodzie słońca, sprawdzając pęknięcia, pomagając Cole'owi przenosić beczki z jedzeniem. Nie mówiła dużo, ale też się nie wzdrygała. Zaśmiała się raz cicho, jakby ją to zaskoczyło, gdy kura próbowała dziobnąć jej but. Przestała nosić koc. Zaczęła nosić stare buty matki Cole'a, dwa rozmiary za duże, ale noszone z dumą. I raz, tylko raz, Cole przyłapał ją, jak patrzyła na swoje odbicie w beczce z wodą. Nie z nienawiścią, ale z rozpoznaniem. Pewnego popołudnia zaczął padać deszcz. Najpierw łagodnie, potem mocno. Cole stał na ganku, patrząc, jak pole nasiąka, jak ziemia pije. June stanęła obok niego, z założonymi rękami, oczy w górze. Kiedyś modliłam się, żeby ktoś mnie znalazł, powiedziała. Nie, nie żeby mnie uratować, tylko żeby mnie zobaczyć. Nie odpowiedział. Oparła głowę o jego ramię delikatnie. Zawsze mówili, że moja twarz doprowadzi mężczyzn do szaleństwa. June. I doprowadzi, odparł cicho. Bo zmusza ich do zmierzenia się z tym, co zrobili. Podniosła wzrok. Co ty widzisz, Cole? Spojrzał na nią. Widzę dziewczynę stojącą tam, gdzie nie miała prawa przetrwać. June przełknęła ślinę. Potem zapytała. Jedyne, co miało znaczenie. Czy nadal jestem duchem? Nie, powiedział Cole. Jesteś powodem, dla którego przestałem żyć jak jeden z nich. Grzmot przetoczył się daleko i po raz pierwszy od miesięcy ziemia nie wydawała się wstrzymywać oddechu. Odetchnęła. Tak jak ona.